Ercio, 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 gdzie ty jesteś?
Ej, widzowie, Julka Królewska chyba pokazała
Szybko, szybko! Boże, w ogóle nie uwierzysz w to.
Tutaj, gram, co jest?
swoją twarz.
Zrobiłam przez przypadek live'a na Instagramie i pokazałam tam swoją twarz.
Ale w sumie ja jej nie będę wyzywać, bo ona jest dziewczyną. Nawet skomentowałem, że pewnie by miała
O kurde, dobra, ile osób to widziało?
Koło 40.
ładną twarz, więc proszę tajemniczego.
Co? Tylko 40? Weź, to się tym nawet nie przejmuj. Nikt się na pewno nawet nie... Nikt pewnie screena nie zrobił, nikt tego nie widział.
No.
A co jeżeli ktoś nagrywał ekran?
Dobra.
No ale to jest jednak tylko 40 osób, to by gorzej, jakby się na przykład milion zobaczyło w jednym czasie, to by był problem, ale 40 osób no moim zdaniem spokojnie, nic się nie przejmuj, na pewno się nic nie stało.
Dobra.
Ale jeżeli ktoś to nagrywał i wstawił to na TikToka, a TikToki no mogą się wybić, to co?
No. Chyba nie będą hejtować, bo to dziewczyna, nie?
No to wtedy by było nieciekawie, ale serio myślisz, że z tych 40 osób akurat ktoś nagrywał ekran?
Moim zdaniem nikt nie powinien tego hejtować.
To jest niemożliwe.
Myślę, że tak, jeżeli to byli moi fani.
No dobra. Bo oczywiście to jest przez przypadek widać.
Dobra, moim zdaniem nie ma się czym przejmować, ale spoko, będziemy śledzić internet, czy na pewno nic się nie stało, tak?
Chyba jej nie będą hejtować. Mam taką nadzieję.
Dobra. Boże, widzowie, co ja właśnie zrobiłam? Przez przypadek na live'ie pokazałam swoją twarz na Instagramie. Przecież to miała być wielka tajemnica.
No.
I co ja zrobiłam?
Tak.
Oczywiście, że pokazałam twarz.
Ja i tak wtedy nie Chyba nie wchodzę
Ale jeżeli chcecie mojego Instagrama, to podbijcie film, zasubskrybujcie ten kanał i zostawcie łapkę w górę.
O tak, subskrybuję.
Boże, widzowie, minęła od tego co prawda godzina, ale ja nadal czuję taką żenadę, co ja właśnie zrobiłam, co jak ktoś nagle mnie rozpozna, nie wiem.
Ja chyba mój. No nie? W sumie włączę sobie z dzwoneczkiem. O tak.
Julka, co ty tu gadasz? Słuchaj, bo ja widzę, że ty się dalej przejmujesz.
Więc to tyle, widzowie, więc żegnamy się, pa pa.
Mam fajny pomysł, żebyś się rozluźniła. To ty na to, żebyśmy poszli sobie do restauracji na obiadek, coś zjesz sobie ulubionego i na pewno się rozluźnisz.
I dobra. Więc wiem, że jeszcze pokazała twarz, ale nic sobie nie przejmujemy się.
No, w sumie to dobry pomysł. No dobra, pojedźmy.
Nie śmiejemy się. Pa!
O.